W dzisiejszym odcinku co 3 kile będę losował liczbę serc, którą będę musiał teleportować się do innych przeciwników. Jeżeli wy nie chcielibyście się otrzeć o biedę na anarchii, to możecie swój ekwipunek wzbogacić o elytrę. Jedyne co musicie zrobić, aby ją wygrać, to zostawić suba, lajka, dzwona oraz podbić ten odcinek. No i oczywiście napisać swój nick w komentarzu. Dobra, moi drodzy, tak zalosujemy pierwszy teleport i zobaczymy, ile serc będę musiał mieć przy pierwszych trzech teleportach. 40 serc. Dobra, zaczynamy naprawdę chillowo. Jeszcze przed teleportem opróżnimy sobie sakiewki. Niestety nic tu nie było z tych ostatnich killi, więc to wypłacę. Wypijmy sobie potkę na strężyka. Dobra, potka uzupełniona, więc lecimy z teleportami i zobaczymy, gdzie będę. O, ktoś mnie od razu zaakceptował, to bardzo ciekawe. Nie spodziewałem się, że tak szybko pójdzie. Okej, uderzamy boskim toporem, walimy hydroklateczkę. Okej, i dobra, ziomek będzie tutaj złapany, chociaż no niestety z tego co widzę, to typek prawdopodobnie ma tutaj klikera, chociaż nie wiem w sumie. Dobra, będzie łatwy killek tutaj dla nas na Huberciku. Okej, totemik padł, no i 400 dolków za Huberta dostaliśmy, więc jest pierwszy kill na 3 kile z czyli ilością 40 serc. Także jeszcze dwa teleporty i mam nadzieję, że dwa teleporty następne również będą bardzo szybkie i przejdziemy do teleportów z mniejszą ilością serc. Dobra, szukam jakiejś osoby, która miałaby dużo kasy. Tutaj ziomek ma 64 tysiące, więc do niego tepnijmy. O, zaakceptował mnie ktoś, nie wiem w sumie kto dokładnie. Okej, nie wiem co to jest za trap, więc rzućmy sobie hydroklatkę, bo jesteśmy chyba w bedrocku. Nie będę się tutaj patyczkował, po prostu sobie tą hydroklateczkę rzucę, bo tak będzie, no moim zdaniem najlepiej. Typka sobie wyeliminowaliśmy, 2000 dolków, no i praktycznie bez żadnej straty w itemach został zrobiony drugi kill, więc naprawdę spoko, a tu jeszcze się koleżka schował. Zobaczymy, czy jego się uda tutaj jeszcze dojechać, byłby trzeci kill, także byłoby fajnie. Dobra, to będzie łatwy killek, a może się ziomek nawet spali. Nie, dobra, z miecza, pyk, 120 dolków wpadło na nasze konto. No i mamy 3 kile zrobione z ilością 40 serc. Więc od tego momentu mam nadzieję, że moja liczba serc będzie coraz mniejsza i będzie coraz większa adrenalinka, no bo nie chciałbym stracić totemu ułaskawienia, bo to byłbym na minus jakieś 4,5 miliona przy dobrych wiatrach, zależy jak się go sprzeda w sobie, szczerze mówiąc. No ale tak od koło 3, 4 do 4,5 miliona ten totem jest warty. A kolejna liczba serc, którą będziemy tepać, to 20? Tak, 20 serc. Okej, czyli zaledwie połowa. No dobra, no to wpisujemy wypłać serca 20. Czy mi wypłaci? Wypłaciło mi 10, a dobra, te są tutaj. Okej. No dobra, powiem wam szczerze, że robi się coraz niebezpieczniej. Dla jakichś OP graczy te 20 serc jest naprawdę dużo, ale trzeba wziąć pod uwagę, że jestem nubkiem i czasami mogę tepnąć do jakiegoś tryhardowanego trapa, więc muszę naprawdę mocno uważać. Także co, no ruszamy i musimy zrobić znowu 3 kile, żeby wylosować kolejną liczbę serc. Dobra, jest teleporcik, jemy koksika i powiem wam, że naprawdę się boję, kurczę, że może być niebezpiecznie. Okej, to jest jakiś diaksik tutaj na losowych kordach. Czekajcie, bo to jest nether, tak, to jest nether. Weźmy sobie, wróćmy tam szybko do typeczka, bo mnie tutaj perełeczka, kurde, za chwilę tepnie. No właśnie, perełeczka mnie tutaj tepnęła, ale mam pewien pomysł. Czy tutaj jest ten koleżka?
Ej, nie wiem, gdzie on jest, ale rzuciłem hydroklatkę, tylko ona nie zadziałała, więc mega dziwne, że ta hydroklateczka tutaj nie zadziałała. Okej, nie wiem dlaczego to tak, co tak dziwnie się odbyło w tym momencie. Czekajcie, gdzieś ten typek tutaj leci. Okej, dobra, dostał ode mnie hita koleżka. To było fajne w sumie, że się udało go elytrą dogonić. Dobra, ja nie wiem, czy ten trapez czasami nie ma 60 tysięcy na anarchii, więc byłoby naprawdę dużo siana z tego typeczka. Dobra, padł. O, i 2000 dolków. Fajnie, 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 fajnie. Dobry killek na 20 sercach zrobiony i w ogóle git, że się tą elytrą udało go dogonić w taki łatwy sposób, bo myślałem, że mi to nie wyjdzie, ale jednak wyszło, więc jest spoko. Aż dziwne, że typek nie logał, <laughs> bo zazwyczaj ci ludzie, co mają tyle siana, to logają z serwera i to jest dosyć takie głupie, no bo dzięki temu po prostu nie tracą siana, bo wtedy kostium urwisa czy tam pirata na nich nie działa. A powinien działać. No a typek w sakiewce oczywiście niestety nic nie miał. Dobra, zaakceptowałem jakiś gostek, co ma 70 czy 80 tysięcy, już nie pamiętam. Co to jest, kurde, za trap? Dobra, boski topór sobie tutaj użyjemy. Czy ja jestem w stanie tu wrzucić perłę? Oj, dobra, rzuciłem perłę, elegancko wyszliśmy z trapa i jeszcze tego typka sobie tutaj dojedźmy, Stefana Ogórka. Dobra, padł. Aha, on zlogał z serwera, super. Stefan Ogórek zlogał z serwera. Kapitalnie, super. Po prostu ekstra, a tutaj niestety jego koledzy mi uciekną. No niestety lipa. Lipa, lipa, lipa. Myślałem, że uda się więcej tutaj ich złapać. No to jest ten Stefek Ogórek, a ja bym potrzebował tą resztę tych typeczków. Kurde. O, są tutaj gdzieś do góry? O, jest tu Zbysiek. Dobra, dostaliśmy się trochę pereł, na niego zmarnowałem. Zbysiek mnie tu chyba na trapa gdzieś bejtuje, chociaż powinien sobie zginąć, zanim mnie do tego trapa wrzuci. Tak, zginął sobie, więc elegancko, tylko no niestety on miał 30 dolarków na koncie. No nie wiem, czy tego typa zaliczać w sumie, czy nie zaliczać do killa, bo byłby w sumie trzeci kill zrobiony na 20 sercach. Nie spodziewałem się, że mi tak łatwo to pójdzie, także no jest nieźle. Myślałem, że 3 kille to będzie naprawdę dużo. Tutaj jest jeszcze koleżka, ale on tam z loga... O, bez seta był, kurde, chciałem go takiego one-shota zrobić z perły, ale się nie udało niestety. No dobra. Czekamy i losujemy kolejne serca, z którymi będę musiał tepać do przeciwników na anarchii i powiem wam szczerze, że robi się coraz bardziej niebezpiecznie. Bo no, już 20 nie mogę mieć, 40 nie mogę mieć, teraz już tak naprawdę albo 30 z tych większych serc, albo już w dół. No i dobra, losujemy kolejną liczbę serc, którą będę się musiał tepać i jest to liczba serc w wysokości 15. Także no, robi się naprawdę średnio. Wypłać serca 5. No i w tym momencie mamy już tylko 15 serduszek, a w sumie to jeszcze dwa muszę wypłacić, bo ja zrobiłem jakieś kile i mi serce dodało. No dobra, teraz mamy 15. Dobra, jest teleporcik. Serca uzupełnione dzięki koksowi. No i zobaczymy, gdzie będziemy. Co to jest za trap? Dobra, boski topór chyba trochę za szybko tutaj rzuciłem. Niepotrzebnie! O jejku, jejku, jejku. To było close. To było naprawdę tutaj mocne, duże close. Ja muszę sobie szybko tutaj założyć peta zajączka, żeby się stąd, kurczę, tutaj wypędzlować. Bo typy mnie tutaj trzymają, kurde, w tej pierdzionej kratce. Dobra, ej, musiałem tą bombę rzucić. No nic bym nie zrobił. Typy na klikerach tutaj były Pierdzielone śmietniki, bo inaczej się tego nie da nazwać. No nie ruszyłbym się stąd, bo byłem w bedrocku. No i zobaczcie, typy mają tylko i wyłącznie klikera i nic więcej. No ma taki smrod na tym serwerze tylko i wyłącznie tego obrzyganego klikera i nic więcej nie będzie robił, nie? No tak to wygląda. No dwie bomby tutaj zostały przeze mnie zmarnowane, ale no było tam naprawdę bliziutko, żeby tutaj zaliczyć sobie jakiegoś dedzika. Muszę uważać, bo te typy będą mi chciały tutaj za chwilę wrzucić do tego trapa. Nie wiem, co wy byście zrobili w tej sytuacji, ale no ja wybrałem chyba najrozsądniejsze, że tak powiem, wyjście z tego wszystkiego, no bo inaczej gdyby nie te bomby, mogłoby być nieciekawie. Dobra, typek ma 3 serca, powinien za chwilę sobie tutaj paść. Dobra, padł, 200 dolarków mamy z niego, no to jest i tak bardzo mało. Ten sobie zlogał tutaj paździerz. Dobra, ten gdzieś się tutaj zabudował i jest ten Ancymon tutaj. No musiałem te dwie bomby rzucić. Nie było tutaj naprawdę innego wyjścia. Zobaczcie, jakiego ten typ ma klikera, ja pierdykam, to jest nieporozumienie jakieś totalne. No typy tak naprawdę, jakbym teraz ich zgłosił gdzieś, no to sobie na bana lecą. No chyba nikt mi nie napisze, że oni w myszkę klikają. Dobra, patrz sobie, 1000 dolarków. O, więc coś tam się zwróciło, chociaż te 1000 dolarków się zwróciło z tych typów. No ogólnie powiem wam, beka trochę, nie? Beka trochę, bo typy no na takim klikerze, no na banie powinny siedzieć, nie? No ja gram bez klikera, gram uczciwie, bez tutaj jakichkolwiek wspomagaczy i oczekuję tego samego od innych graczy po prostu, no. No co mam wam powiedzieć, no gdybym ja mógł używać klikera, to oczywiście, żebym go używał, ale no niestety nie mogę, tak? Bo jestem twórcą, kliker jest zakazany, no i jest jak jest. No, no tak to po prostu jest na anarchii, no. Same klikery tu grają. No ale dobra. Udało się nie zginąć i w miarę bezpiecznie jakoś wyjść. Dobra, co ja gadam? Jakie bezpiecznie? Mi tam jedno serce zostało. <laughs> Więc no, powiem wam tak, ułamek sekundy później i byłby dead. Ale nie wiem, mi chyba jeden dripstone zabiera z 8 serc. Tak to wygląda. Czekajcie, wrzućmy się do kobeba, żeby mnie nie hitnęli. O Jezu, hitną jakiś idiota. Aha, bo to jakiś anarchiczny przeszedł. Kurczę, wiecie co? Ja chyba stąd muszę podorać, bo klepa z anarchicznym w podziemiach nie jest bezpieczna. Tak, oni się siłką dwójką będą strzelać, więc ja sobie po prostu, no ucieknę. Boję się, że zaraz tu przyjdzie jakiś kolejny typeczek, więc no pewnie napiszecie, że jestem Steve'kiem, że uciekam, ale ja mam tylko 15 serc, oni się strzelają siłkami dwójkami, więc ja sobie wyjdę na powierzchnię i na powierzchni się mogę poklepać z tym typem. No problemos, ale nie w podziemiach. Na pewno nie w podziemiach. Okej, widzę, że tam jakiś kolejny typek mnie goni, chyba na zajączku, tak mi się wydawało coś. Dobra, no muszę uważać tutaj po prostu, no. <laughs> Ja wiem, wy napiszecie, że jak Steve uciekam, ale no co mam powiedzieć, no ja mam 15 serc tylko. Wystarczy, że gościu ma dobrego Excalibura, tam się siłką dwójką strzela, ale i mnie nie ma. Ale ten typek mnie chyba na upartego tam dalej goni, tak mi się wydaje. Kurde, którym ja jestem poziomie, że dalej wyjść nie mogę? Ej, no czemu tu się wyjść nie da? Ej, ile tu jest kratek, ty? O co tu chodzi? Ja pierdykam, co ja w jakiejś górze jestem, czy o co chodzi? Może na dole? Ty patrzcie ile kratek, dobra, wyszedłem. Co to, góra jakaś była? Nie. To nie była żadna góra, więc nie ma o co tutaj chodzi. Dobra, zjedzmy sobie koksa. I co, i ten typek nie idzie już na powierzchnię? No nie idzie na powierzchnię, widzicie to?
Tak to z tymi typami jest. W podziemiach to by mnie klepali w trzech, czy tam czterech. A na powierzchni to już żaden nie wyjdzie i się boi. No stary, no. <laughs> Jak jesteś pipką i się boisz klepać na powierzchni, no to jest jak jest. Dobra, a teraz będzie to liczba serc 30 czy 11? 30, dobra, uff. No to wracamy na dobry tory. Dobra, zaakceptował mnie ktoś, w sumie nie wiem dokładnie kto, ale no ktoś mnie zaakceptował. I jestem w jakimś tutaj trapie, który już mi się nie podoba od samego początku. Ale dobra, na szczęście udało mi się tutaj szybko z niego wyjść. Okej, jest kilek, więc fajnie. Weźmy sobie, załóżmy elytrę, podlećmy gdzieś tam tutaj do góry. A, no tylko niestety ten koleżka, co tutaj był, sobie uciekł. A tutaj już nikogo na dole niestety nie ma. Ale dobra, na początku mi się wydawał trap dosyć taki trudny, ale okazał się dosyć chillowy, że tak powiem. Tutaj na co ty, koleżko, czekasz? Na swojego kolega aż wróci? Aj, miałem nadzieję. Miałem nadzieję, że może jego koleżka tu wróci, ale no niestety nie wrócił. Także no mamy pierwszego killa z trzech z liczbą serc 30. Jest jakiś kolejny teleporcik. Dobra, jest tutaj diaksowy typeczek. Czyżby udało się go może tutaj w jego własnym trapie jakoś sklepać? Czy co to jest? To jest Nemos? Ty, nie wiem co to jest. Chyba to jest jakiś Nemos tutaj kolega miał. Ale coś mu chyba w tym Nemosie nie wyszło. Albo zapomniał zlogać wariacik. Dobra, to będzie szybki killek. Padaj, padaj, padaj sobie, bo nie ma czasu. Ojejku, on będzie tutaj healował refilami. No way, no way po prostu. No, no way. Dobra, weźmy tą wodę i go po prostu w ten oto sposób sobie sklepmy. No bo przecież nie będziemy tutaj czasu tracić. Koleżko, dobra, weź dawaj tego killa szybko. Maniek. Ty, no patrzcie, refile mu wyrabiają. Dobra, no przestałem mu na szczęście wyrabiać, ale tak. <laughs> Diaksowy typek robił Nemosa. Ej, tego jeszcze nie widziałem, żeby solo typek robił Nemosika. Chyba że tu jest gdzieś trap ukryty w czymś. Nie, no chyba nie. Nie, no nie ma tutaj trapa. Tam jest jakiś typek do góry? Nie, wydawało mi się, jakiś zwidę mam. Dobra, mega dziwne, nie wiem. O, niezły typek. <laughs> Niezły typeczek, no proszę bardzo. Dobra, jest jakiś teleporcik. O, anarchiczny, proszę bardzo. Dobra, weźmy sobie hydroklatkę, rzućmy. Dobra, myślałem, że ta hydroklatka nie zadziałała. Jest tutaj jakiś ze mną anarchiczny Dipsy i tutaj jest więcej ogólnie tych anarchicznych. Okej, dobra, może być ciekawie. Muszę tutaj mocno uważać. Weźmy się, rozkopmy z tego trapa gdzieś na bok. Wykorzystajmy to, że tą hydroklatkę po prostu mamy. Weźmy sobie zajączka. Dobra, jest jakiś diaksik. Czy tego diaksika? Oho, diaksik na godzie, fajnie. Dobra, spróbujmy tego anarchicznego tutaj jakoś bić. On ma, nie wiem, laga czy co on robi? To co ten typek robi? Ej, dobra, nie wiem ile serc mu zostało temu Dipsiemu, ale chyba <laughs> nie za dużo, bo dostał ode mnie trochę hitów z 4 dziewiątki. Dobra, nie wiem co to jest za trap, więc wezmę sobie tutaj... Dobra, ziomek ogólnie sobie stoi, nic nie robi. Dobra, bo tutaj jest trap za mną. Dobra, wrzuciliśmy sobie jednego tego anarchicznego. Przydałoby się tego drugiego też tam wrzucić na dokładkę, że tak powiem. No bo wiecie, jak ja jestem tutaj solo, no to raczej go będzie ciężko tam sklepać tamtego. Dobra, są tutaj te typy i przydałoby się go tutaj jakoś wrzucić, tego anarchicznego, kurczę. Tylko nie wiem jak to zrobić, żeby ich tutaj właśnie wrzucić do tego trapa. No dobra, no niestety ja wpadłem, ale dobra, wyszliśmy sobie stąd na luzie. Dobra, rzucę sobie bombę. O właśnie, tak myślałem, że to jest jakiś taki trap z podwójną warstwą. Tak mi się właśnie wydawało, że coś takiego tutaj jest. Dlatego rzuciłem sobie bombę tutaj, no bez zabawy po prostu. Mam tych bombek dosyć dużo. Ojej, czekajcie, bo tutaj jest dwóch anarchicznych. Kurczę, nie mam jak ich sknokać <laughs> za bardzo tam. Ja pierdykam, no. To jest jakiś taki trap wielowarstwowy. Ty, no nie da się ich tam wrzucić, ty. Ja pierdykam, no. Za dużo jest. Kiedy dwóch typa ci knoka, to jest ciężko. Nie, dobra, to nie ma sensu chyba po prostu, no. Dobra, to nie ma sensu, więc ja sobie wyjdę tutaj ścianą w bok. No i tutaj się z nimi mogę poklepać. Dobra, tu się możemy z wami poklepać, chłopaki. Dobra, okej, bijemy się z nimi tutaj. Weźmy sobie Grincha, dajmy typkowi. Okej, co ten typ ma takiego? Nie wiem, czy widzieliście to, ale widzieliście, jaki typ ma speeda? Ja też mam ogólnie speeda 2 na serwerze, ale ten typ to była jakaś przesada. Dobra, fajny damage tutaj bije temu anarchicznemu. No oni tutaj gdzieś w podziemiach chcą iść do trapa. No nie da wam się zbejtować, chłopaki, ja doskonale wiem, gdzie wy idziecie. Więc albo bijemy się tutaj dwóch na jednego, albo się w ogóle nie bijemy. Wasza decyzja. Okej, chyba zdecydowali, że idą w podziemia. No trudno. No dobra, to ja sobie stąd wychodzę, no i tyle. Nie chcą się chłopaki pobić dwóch na jednego na równym terenie. No to na pewno się nie będziemy bili na trapy z knokaniem, bo to nie ma sensu. Okej, zaakceptował mnie jakiś tutaj ziomeczek, drillowiec. Okej, dobra, jest to jeden z najgorszych trapów, po prostu nienawidzę tego trapa z enderchestami, więc nawet się nie będę bawił, tylko sobie tutaj rzucę hydroklateczkę i wyjaśnię tutaj szybciutko typeczka. Dobra, jest jeden killek zrobiony, no i w sumie mamy trzeci kill na 30 sercach, więc spoko. Dobra, sobie tutaj wszystko zniszczmy elegancko, nie wiem, czy tutaj jego kolega jeszcze jakiś w tym trapie jest, czy nie ma. Nie ma, wszyscy zlogali. Dobra, hydroklateczka była rzucona po to, żeby no nie ryzykować w tej sytuacji, no bo po co miałem ryzykować deda, skoro mam hydroklateczkę, która jest giga, giga OP. No i ostatnia liczba serc, którą będę teleportował się do graczy, będzie to 11 serc. No więc, moi drodzy, lecimy na dosyć, powiem wam szczerze, duże wyzwanie. Ale mogło być gorzej, 10 lub 1. Dobra, wypłać serca 19, no i mamy w tym momencie 11. Elegancko się zrymowało, więc możemy lecieć. Dobra, powiem wam tak, obawiam się o jakiś nielegalny trap, bo będę wtedy po prostu, no w dupie, powiedzmy sobie szczerze. Nie wiem, co to jest za trap. Dobra, to jest jakiś trap z knokaniem i dripy są, więc spróbujmy zrzucić trypa i pokonać go w jego własnym trapie. Tak, udało się, mamy pierwszego killa. No to było dosyć szybkie, szczerze wam powiem, nie spodziewałem się, że pierwszy teleport pójdzie tak łatwo. Szkoda mi w sumie tego typeczka, bo taki słodziaczek był, co dopiero rozgrywkę tutaj widać, że na serwerze gdzieś zaczyna pan Miłosz. Nie no, panie Miłoszu, czemu pan loga? Ja tutaj Miłoszowi wypłacę itemy, będzie miał na ziemi kolega. Trapa mu trochę tutaj zniszczę. A o, miał proszę wodę, a woda chyba jest nielegalna na anarchii akurat. No to jakiś tutaj nielegalny trap w pewnym sensie był, ale to taki naprawdę chillowy trapik, więc chill.
Wypłaćmy mu tego itemy, niech sobie tutaj koleżka to wszystko posiada elegancko dalej. Dobra. Kolejna osoba mnie zaakceptowała, także lecimy, lecimy, lecimy tutaj na grubo. Dobra, czy ja tam rzucę perełkę? Niestety nie rzuciłem tutaj perełki. Użyjmy sobie boski topór. Wyszliśmy sobie z trapa tutaj na spokojnie. Typa nam się udało hitnąć, tylko nie wiem, czy teraz ci na dole dostali tutaj antylogout. Czy tutaj koleżka dostał? O, to jakiś bogacz na Federze, bo ma jakieś skrzydełka eleganckie. No dobra, stary, to, że jesteś bogaczem na Federze, to nie znaczy, że jesteś bogaty na anarchii, bo masz kiepskie itemy, ale na przykład mógłbyś zostać, stary, bogaczem, gdybyś sobie wygrał u mnie litrkę w losowaniu, więc mam nadzieję, że oglądasz ten odcinek. Dobra, chyba go w ten sposób się uda pokonać tutaj. O, 1000 dolków, no to perełki się, można powiedzieć, że w pewnym sensie zwróciły. Jakieś tutaj kile wpadły, no te perły były niepotrzebnie rzucane, tak szczerze mówiąc, przeze mnie. Mamy 3 kile w sumie, ale zrobię jeszcze jeden teleport z tymi 10, no w sumie 11 sercami. Teraz już tak naprawdę z 14, bo mi się dodały, więc muszę znowu 3 serca usunąć. Nie wiem, czy ktoś tutaj jeszcze jest? Chyba nikogo tutaj nie ma, więc... O... No dobra, idziemy teleportować się dalej. Dobra, ja naprawdę boję się wpaść do jakiegoś nielegalnego trapa, bo jak będzie tak, no to jest dead po prostu, to jest po prostu dead. Dobra, to chyba nie jest nielegalny trap, ale dobra, musi tutaj pójść hydroklatka, bo tu 3 typa siedzi w tym trapie i jest naprawdę bardzo, bardzo nieciekawie, wam szczerze powiem. Ale dobra, udało się tutaj wyjść z tego trapika. Jest tutaj naprawdę sporo osób. Ten ziomeczek chyba sobie tutaj padnie. O, 1700 dolków za niego zarobiliśmy, więc zajebiście. Tu był jeszcze jeden gdzieś typeczek. Dobra, jest tutaj koleżka. Hej, majster. Dobra, patrz sobie! 3000 dolków jeszcze na koniec. Ej, no to super! Wszystkie perełki się z tego odcinka zwróciły chyba. A nie, dobra, to jest ten. 5000 za ten teleport, więc naprawdę nieźle. To jest 10 perełek, także... No good deal, good deal naprawdę, mega się cieszę. No i też w sumie kostium się zwrócił, bo jeden dzień kostiumu kosztuje 5000 dolków. Więc w sumie albo się zwróciły perły, albo kostium, to już można sobie wyciągnąć wnioski samemu. Także moi drodzy, wszystkie teleporty udało się wykonać, po 3 graczy zostało przeze mnie pokonanych. Także dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że każdy z was zostawi tutaj suba, łapkę w górę, dzwoneczek oraz napisał w komentarzu swój nick. O, jakieś itemy w ogóle leżą. Ja zobaczę jeszcze w sakiewkę przy okazji, co tutaj było. Nic niestety nie było. Także żegnam się z wami, dzięki za oglądanie, no i pa!